Kończąc, bardzo panu Leszkowi dziękujemy i jeszcze organizatorom oddaję głos.
Dziękuję bardzo. My przede wszystkim dziękujemy tutaj panu profesorowi jako przedstawicielowi Instytutu Historii za możliwość spotkania się na Katolickim Uniwersytecie Lubelskim, który jest taką ostoją właśnie patriotyzmu w Lublinie.
A to dobrze słyszeć takie rzeczy.
Tak, mimo co niektóre telewizje sądzą, ale my jako młodzi ludzie jednak uważamy KUL za to miejsce bardzo patriotyczne. Dziękujemy panu Leszkowi, który zgodził się tutaj przybyć na nasze spotkanie. Ja ze swojej strony też chciałbym zapewnić, że stowarzyszenie właśnie będzie prowadziło takie akcje, chociażby odnowienie tej mogiły powstańców styczniowych. Także jak najbardziej, panie profesorze, będziemy nagłaśniać tę sprawę.
To może ja jeszcze coś dodam, bo wiem, że bo jestem w kontakcie z przedstawicielem też i kuratorium, że w szkołach ma być taki ogłoszony apel. Ja to robię nie wstydząc się patriotyzmu, całą tę imprezę i w tym będą także i nabożeństwa patriotyczne, takie jakie były wzorem przed wybuchem powstania, będą też w kościołach. I myślę, że jeszcze jedna akcja obejmie wszystkie szkoły. Jest taki pomysł jednej ze szkół lubelskich, że 22, a to było z 22 na 23 stycznia, wtedy wybuchło powstanie, ale w czasie godzin szkolnych w południe 23 mają być zorganizowane jakieś apele pod pewnym symbolem tamtego powstania, mają to robić nauczyciele i zapalenie znicza czy świeczki pod takim pamiętnym miejscem. Także to, jeśli to się uda zrobić we wszystkich szkołach, to już jest, no przynajmniej dla mnie jest dużo, że jednak młodzież polska jest patriotyczna, mimo że chce się jej to z głowy wybić.
Czy można jeszcze, panie profesorze?
Proszę.
Wychodząc naprzeciw propozycji pana profesora, nie wiem, czy to trafne spostrzeżenie by było, <clears throat> ale wiem, że na całą postawę ideową, na jego całe życie ogromny wpływ wywarło powstanie styczniowe. I właśnie jeden z takich tematów był wpływ powstania styczniowego na kształtowanie postawy, osobowości i całej idei i działalności Józefa Piłsudskiego właśnie. Myślę, że to było jak gdyby wyjście naprzeciw do czasów już tych nowszej historii.
No, młodzi mogą spróbować coś zrobić z nauczycielami.
Tak, tak.
To jest ten mój apel. Macie pomysł, harcerze mają pomysł, proszę do mnie się zgłaszać, czy przez tutaj stowarzyszenie i widzę może nawet związki kombatanckie, też bym widział i też bym tak apelował. No więc okazuje się, że pięknie, że tu zostałem i że jestem, że szef mój wyjechał, a ja tutaj jestem, bo w takim razie ubijamy, ja to może tak powiem zwyczajnie, patriotyczny interes na styczeń następnego roku.